Mam świąteczne spodenki, hej! Cześć Fluffy! Ale pięknie jest. Hey Sonos, stop music! Wow, dzień dobry. Witajcie w kolejnym vlogu. Za oknem słońce, jest 7 rano, jest przepięknie.
Dzień dobry, kochani. My się powoli szykujemy, powolna kawka. Ptaki pięknie śpiewają, chyba od 3 rano. Nie ma to jak kawka na dworze, naprawdę. A Fluffy już chce do mnie przyjść.
W świątecznym outficie, chyba nie na te święta się ubrałem. Idę się zaraz wykąpać i ogarnąć. Tutaj w nocy Karolcia przygotowała jakieś fajne rzeczy dla dzieciaków. Ja teraz fajne rzeczy przygotowałem dla nas. I lecimy zaraz w podróż długą. To leć. Biegnij, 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 biegnij. <laughs> Przepięknie jest. Naprawdę przepięknie. Doceniam to, że mam tą działkę właśnie. O, ślimaczek tam łazi. Ale super.
Tutaj dla psa rzeczy.
A to dla mnie?
Nie, nie dla ciebie. <laughs>
<laughs> Takie wleciały dzisiaj. Od Perro. Bonbon królik. Moc antykleszczowa? Uuu. Fajne. Spoko. Spoko mają produkty. Dla psiaka szamponik do gryzienia. I teraz mamy takie szelki. No. Czekam na Karo, idę do auta. Auto tutaj przeparkować. I lecimy. Jedziemy do babci. Będziemy u babci za parę godzin. Posiedzimy parę godzin i wracamy za parę godzin, ale jak się uda, to nagramy, pokażemy wam, co tam u babci fajnego słychać.
Ja mam sukienkę taką z nowego, bierzemy bon, wiecie co? Włosy mam jeszcze, ja sobie dopiero rozpuszczę.
A oksy masz na drogę?
W samochodzie mam chyba oksy.
Tak, włosy mam, no, nie chciałam ich ten skrócone.
Skrócone.
Ale kurczę, ciepło jest, co?
Bardzo ciepło, fajnie. Obróciłem na drugą stronę wczoraj, bo ty je zostawiłaś, to woda była w środku.
A, okej. No bo ja je myłam wczoraj. Bo mieliśmy wszystko oblepione lepikami. Zresztą teraz też pewnie będzie.
Jak tam ślimaczki?
Urodziły się małe ślimaczki. Sprzątasz im? No pięknie.
Ale jesteś kochana.
Wzięłam sobie skarpetki, bo może u babci będzie chłodno w stopie.
Może wyjaśnijcie mi, może mi pomożecie. Nie wiem, jak tutaj to zabezpieczyć. Chciałbym, żeby tu mi nie właził pies.
Mhm.
I teraz się zastanawiam, czy zrobić siatkę i do ziemi wbić jakimiś szpikulcami, czy zrobić taką podmurówkę tutaj.
Do ziemi.
Taki murek.
Kurczę, ta ziemia się osypuje, więc wiesz, i ona...
Fajnie by było tą podmurówkę zrobić, nie będą nie sypywało się cały czas na dół, nie?
Mhm. Tak, bo ta działka jest troszeczkę wyżej, ta druga. I tutaj mamy, a tutaj mamy niżej, no.
A to jest niżej.
Tutaj zawsze woda jest zalana, jak są powodzie, to tutaj woda stoi na tej działce, a tutaj jest właśnie wyżej.
I fajnie by było to zabezpieczyć.
A gdzie jest piesek w ogóle?
A, czekaj.
A w aucie już jest, okej.
No zobacz, bo on tutaj mi włazi zawsze ten pies.
No ja wiem, że wyłazi, no trzeba pomyśleć jakąś siatkę, żeby ona nie wchodziła.
A to chusteczki były gdzieś?
Follow you,
A to są.
I follow you, baby. Nie mam jednak okularów.
To lecisz do domu.
Nie wiem, gdzie są właśnie.
A nagrywałaś filmik, to miałaś kilka par. Ty zawsze tak marudzi. Papa!
Tata.
Żeby się ogarnąć. Misio. Ale dzisiaj wyjątkowo wstaliśmy o której? Po 7, nie? Która była 7:30?
A myśmy stać o 10:00.
Nie, mieliśmy o 10 ruszyć, a jest jeszcze za 10 dziesiąta, więc to jest dzisiaj hit. Sukces. Sukces to jest tu mały sukces, że my ruszamy przed czasem. No, wstajemy, pijemy kawę i... Ja się dzisiaj turbo wyspałem. Naprawdę. Jestem mega zadowolony, ale widzę przed moją śmietnikiem mnóstwo kartonów, które muszę dzisiaj poskładać, bo jutro odbierają śmieci i trzeba wszystko położyć, bo później za 2 tygodnie będą, albo za 3.
My jesteśmy już u babci. Chciałabym ukryć jajeczka, ale Lala oczywiście już krąży i nie da mi tego zrobić, więc muszę poczekać, aż pójdzie do domu, bo już zaczęła chodzić. Zaczęła już tutaj węszyć. Jajka są tu przygotowane. O, to sobie wzięłam skarpetki, żeby mi było zimno w stopy babci. I jest koszyczek. O, zeszłoroczny, wymalowane. Słuchajcie, jajka ukryte. Nie mogłam nagrywać, bo mi cały czas wypadały. Każde mi wypadały, otwierały się. Już wam pokazuję, co tu przygotowałam. Tutaj jest kurka i napis szukajcie jajek.
A jajka są poukrywane wszędzie. Tutaj widzicie te żółte. Tam w drzewie. Na gałązkach. O, tylko wprawne oko zobaczy. Babcia ma piękne tulipany. Także one są poukrywane. O, zobaczcie. Tutaj i nie tylko. Dzisiaj mamy tylko dwójkę dzieci, ale myślę, że będą mieli super zabawę. Dodatkowo powiesiliśmy im na drzewach również dwie torby z prezentami. I w środku są właśnie słodycze jeszcze, jakieś tam dla córki notesiki, to co kupowałam jeszcze w, Boże, w Pepco, jak nagrywałam przegląd Pepco, jak byłam z Kakusem 100 lat temu. Z 2 miesiące to czekało. Zobaczcie, u babci wszystko kwitnie. A pięknie. Także dzieciaki jedzą teraz, wszyscy jemy śniadanko. No i wszyscy czekają na egg hunt.
Jesteśmy już u babci. O Jezu, jak pięknie jest!
Ojej, ojej.
Jak pięknie!
Ty Maja.
O, dobra, to zaraz ten sobie nałożymy.
Tak, nie ma sprawy.
O babcia, ile ty tu dni gotowałaś? A Fluffy to jest gotowa, co? Żeby podjadać wszystkim. Babcia, jaki ładny to ma stroiczek. Karolina rozkłada prezenty w ogrodzie dla dzieciaków, a ja idę babci pomóc w kuchni. Uwaga, uwaga, co tu się kryje? Pod pierzynką małe żureczki będą, a tutaj jajka. Tutaj rodzinna też tradycja. Faszerowane. Będą tutaj pieczone. Co tu jest fajnego? Krzyżuszka była i jajka są, zobacz.
Kochani, cieszę się, że mogę się z wami wszystkimi spotkać.
Tu pewnie dużo.
Nie, no to standardowo dwa, a później się zobaczy. Bo może niedobre, nie?
Dobre. Może niedobre. Może się nie opłaca.
Ja się nie obrażam.
Mina już pierwszy.
O!
Szukajcie!
O! Ta pani już znalazła.
Pomóc ci to nalać?
Proszę?
Pomóc ci to nalać?
Nie. Zanieść, nie nalać.
O, zanieś, dobra.
To jest i z tym, i z tym.
Aha, jestem. Czyli co, pojedynczo będzie.
A tam widziałem, ci ta gałąź urosła znowu przy tej bramie.
No, obcinał już ten pan Ryszard, ale jeszcze tam to przeszkadza.
Tak?
Ale wiesz, rzadko kto tu wjeżdża do mnie.
To otwiera, no tak, więc nie przeszkadza tak, nie?
A ty tutaj masz jakiś ten, pyszne kremy.
A to te farsze do tych pieczarek.
To dla Eli.
I uzbierałeś wszystkie jajka? Prawie.
Markery. Wszystkie.
To pokaż, co dostałaś.
Logika.
Markery, naklejki.
Zawsze.
Jajeczko.
O, chyba dekoracja.
To dekoracja fajna.
Dekoracja taka. Można zrobić bukiety jajkowe.
O, stickery, zobacz, jakie super. A tutaj co był Jerzyk?
Magnesy można malować.
Jerzyk, jaki słodki. Tu mamy mini babki piaskowe. Babcia upiekła sernik. Makowiec. Ale pięknie to wygląda. Dzieciaki mają oczywiście... Co, Fluffy? Co jest? Nie ma nic dla ciebie? Tutaj jajka jakieś fajne mają. Pięknie to wygląda. Święta świętami, a robota nie poczeka, nie? <laughs> Tak. Tu jest nowy panel, tam jest nowy panel. I tu są nowe. Tych u góry w tych daszkach jeszcze nie wymieniałem, ale mam jak coś. I tu są. Tylko te dwa zostały. Super, bardzo się cieszę. Jest wymienione. I od razu są takie lekko satynowe. To nie są te mleczne panele. I wtedy chroni mi pomidory przed słońcem, ale uwierzcie, w środku jest mega gorąco, tak jak widać. Już się okienka otworzyły. Jeszcze naprawimy te wiatraki, żeby się same włączały, bo tu mamy czujnik temperatury. Tu zrobimy, to zrobimy, to zrobimy. Tu mamy ten przewód od tych wiatraków. Fajne?
To jest większe, to też jest większe.
No, piękne. Taką szybę, patrz. Gdzieś ci to przykręcić? Bo mi zostały dwie.
Tak.
Źle zamówiłem. Takie one są takie jak na szklarni. Chciałabyś się gdzieś przykręcić ci? Na daszek czy coś? Nie wiem.
Nie, one mi są potrzebne.
Dach chciałaś chyba, nie?
A więc ja by chciałam do czegoś innego użyć.
A to robimy ten dach u ciebie? Tutaj jak widzicie już mamy krawędź zrobioną. Proszę, tylko nie zgub mi tego bitu. I mamy poprowadzony kabel dla kosiarki. O. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Jak tu przyjedzie. O, jedzie. I tu jest taki przewód graniczący. Mógł być troszkę dalej.
Żeby tutaj się nie zaczepiło na tym, żeby się nie zaczepiło. Muszę wyciągnąć te ławki i położyć agrowłókninę. Dobra, przyczepiłem tu ładnie. Teraz to muszę delikatnie podnieść i dosłownie trochę jeszcze przesunąć, bo jest za blisko i wtedy ta kosiarka jakby haczy, nie najeżdża nawet, ale haczy przodem o tą krawędź. A tu córa, co robisz? Super. No dobrze ci idzie, powiem ci. I co przymocowałaś? Ziemię do ziemi, tak? Świetna robota, bardzo fajnie.
<laughs>
<laughs> A tutaj przygotowałaś na ognisko, widzę ładnie.
Tak.
Bardzo fajnie. To co, mam rozpalić pewnie?
Tak.
Dobra, to ustawiam tutaj ławeczki. Nagrasz mnie, jak ustawiam? Trzymaj.
Tak.
Nagrywa się?
Mhm.
<laughs> I teraz tu na dole nie będzie rosła trawa. Fajnie wymyśliłem?
Mhm.
No i teraz muszę przenieść to wszystko inne. Jak dam radę. Bardzo ciężkie są wbrew pozorom, więc dlatego nie chciałem ich podnosić i przestawiać za każdym razem, jak muszę trawę skosić, bo byłoby mi ciężko. Dziękuję.
Zobacz, jak nagrałam.
Fajnie. Ale dziś pięknie jest. Słuchajcie, przepięknie. Ściąłem sobie troszkę palca, ale to nieważne. Poprawiam lampy tutaj. Tu się zerwały kabelki jakieś, będę je właśnie naprawiał. O, no to mam takie stare drzewo, słuchajcie, to już jest stare, stare. Ono jest po prostu suche, ale parę rzeczy można do niego przyczepić jeszcze. Sobie postoi, nie chcę go ścinać, bo tutaj przyda mi się jakaś linka. Córy jest przypięta. Sprawdziliśmy żaróweczki, tutaj kosiarka dobrze daje sobie radę. A tu z góry możecie podziwiać, jak fajnie zrobiłem szklarnię, tak? Super, dzięki, dzięki. I kwitnie mi pierwsza wiśnia. Muszę dosadzić resztę. Ale to będzie piękny sad, naprawdę przepiękny. Może za parę tygodni. Jeszcze nie teraz, ale na pewno. Dobra, naprawiam to tutaj.
Ja sobie chilluję na huśtawce, obserwuję zachód słońca. Rodzinka w domu, Darek jeszcze kończył tutaj coś z podłączaniem instalacji. Oczywiście nie mógł się powstrzymać od naprawiania, ale fajnie spędziliśmy czas. Tata sobie wszedł do jacuzzi, my z mamą trochę ogarniałyśmy jakieś tam dekoracje. Mama sobie coś tam wybrała na swój balkon. Dzwoniłyśmy też do rodziny, z którą się nie widziałyśmy. Dzwoniliśmy wcześniej do mamy Darka. A ja sobie tutaj lubię siedzieć, bo słuchajcie, pod tym drzewem tak pięknie pachnie. Wieczorem właśnie te kwiaty pachną jeszcze bardziej. Więc tak jak wczoraj odkryłam, co to jest za drzewo i powiedziałam dzisiaj mamie i poczytałyśmy na temat tego drzewa i jego owoców, no to nie możemy się doczekać, żeby spróbować, bo nie próbowałyśmy jeszcze. A tych drzew jest tu w okolicy bardzo dużo i na sąsiednich działkach też. Także Także my sobie chillujemy, słuchajcie, ja właśnie przyszłam sobie tutaj chwilę jeszcze z Ewą pogadać, zobaczyć, jak tam święta u nich, wychillować się, wiecie, trochę się pocieszyć zapachem kwiatów, posłuchać ptaszków. O, nietoperz przeleciał akurat. Nietoperz, naprawdę, przed sekundą nietoperz tu był. No i co? I odezwę się do Was pewnie później. Robiliśmy <laughs> konkurs sałatek i orzekliśmy, że obie były równie dobre, chociaż każde smakowała nieco inaczej. Każdy, mam wrażenie, robi sałatkę jarzynową trochę inaczej. Jak z kimś gadam, to każdy dodaje, wiecie, swoje składniki, wiecie, w rodzinie miał inne te. Jeden dodaje ziemniaki, drugi dodaje groszek. W ogóle mama mówi, że jadła sałatkę, gdzie była fasola, cebulę, ogórka, niektórzy dodają grzybki, w ogóle pieczarki słyszałam. Przeróżne wersje sałatki jarzynowej słyszałam. Niektórzy robią z rosołu, niektórzy pieką. Boże, tych sałatek jest dużo. Ale najważniejsze, że się, słuchajcie, człowiek spotka z rodziną i razem poje. Także młoda latała, wszystkich chciała już pryskać wodą, bo wie, że jutro jest śmigus dyngus, więc dla niej super przeżycie. No, także ja sobie chilluję. Piesek biega, kosiarka sobie sama jeździ i kosi po cichutku. Darek jeszcze się kręci wokół domu i tyle. A zobaczcie, taki mam widok z tej huśtawki. Tutaj właśnie to drzewo. A tam jest przepiękny zachód słońca. Przepiękny. Uwielbiam te zachody słońca. Ja wam już kiedyś wspominałam, że przez te drzewa po drugiej stronie wody ja mam wrażenie, jakby tam było morze. Wiem, że to jest głupie, ale jak jeździłam jako dziecko nad morze i mieszkaliśmy w takich domkach właśnie za lasem i tam już właśnie za tym lasem, który wyglądał identycznie, było morze. Dlatego tak mi tutaj miło, że sobie myślę, ale fajnie, jakby tam było morze. <laughs> Bałtyk za... Ale nie, do Bałtyku mam jeszcze trochę <laughs> daleko.
Yo, yo, yo! Postawię was na ślimakach. O, nie wiem, czy coś widać. Jutro przyjeżdżają goście. W ogóle już tutaj troszkę ogarniam, jest ciemno, jak widać. Jutro przyjeżdżają goście, mam tutaj śmieci. Co się okazało, że przecież jutro jest święto i śmieci odbierali w piątek, a ja tego nie zauważyłem w kalendarzu. No i teraz dopiero odbiorą mi je za, w sensie papier i plastik za 3 tygodnie. Więc chcę to po prostu tu posprzątać. To mam ten Saigon. Bo tu mam wjazd idealnie i widzicie, co to jest. Więc muszę to posortować.